No dobra, także dzisiaj kontynuujemy wyzwanie pudełkowe. Z okazji, że w pandemii również psują się samochody, musiałem wczoraj oddać swój wóz do mechanika, a dzisiaj zabieram was na wycieczkę wozem bojowym. Można jechać. Dzisiaj przetestujemy czteropudełkową dietę i zobaczymy, co właścicielka ma na ten temat do powiedzenia. No dobra, także dzisiaj dostaliśmy podwieczorek dodatkowo. Fit ciasto pełnoziarniste ze śliwką. To jest na drugie śniadanie. Bardzo mi się podobają te drugie śniadania w formie takiego, można to nazwać deseru. To jest bardzo ciekawe, bo tak <laughs> nastawia cię pozytywnie na cały dzień. Mm, ryż po tajsku ze schabem na ciepło. Mm, znowu pani niestety, a propos, nie było pani, gdzieś jakieś tam miała sprawy swoje. Także nie mogłem się dopytać, jak to zagrzać, nie mając mikrofalówki. Ale uda się to może jakoś inaczej wymyśleć, jak to zagrzać. Dzisiaj będę kombinował. Toskański krem z cukinii i pomidorów z grzankami i kolacja na zimno. Sałatka z burakiem, lazurem i mango w sosie musztardowo-miodowym. Grubo. Dobra. Jedziemy oddać robotę i widzimy się przy drugim śniadaniu. Godzina jedenasta. Czas na drugie śniadanie. Na, na drugie śniadanie mamy pełnoziarniste ciasto fit ze śliwką. I cóż, sprawdźmy, co to jest i z czym to się je. Całkiem spory kawał ciacha. Mhm. Czuć, że fit. Mm. Samo ciasto trochę, samo ciasto trochę suchawe, ale śliwki dobre z góry.
Wczorajszy posiłek, trzy posiłki, tysiąc pięćset kilokalorii, kosztował trzydzieści złotych z dowozem, chyba że mieszkamy gdzieś bardzo daleko i jest nie po drodze, o to wtedy coś tam doliczają za dowóz, z tego co pani mówiła. Ale na terenie miasta i okolic podejrzewam dowóz za darmo. Mm. Dzisiejszy... Kurwa, może nie z pełną gębą. Dzisiejszy zestaw, czyli tysiąc pięćset kalorii w czterech posiłkach, to trzydzieści osiem złotych. Także osiem złotych za jeden posiłek dopłacamy. No i oczywiście śniadanie we własnym zakresie. Kawałek ciastka, ale naprawdę potężny, także... <clears throat> I to ciasto takie, no jak ciasto. Pełnoziarniste, czuć, czuć w nim ziarno, tak powiem. Nie śmiecimy, śmieci zabieramy ze sobą i wracamy na montażownię. A! Czy miałem wam pokazać, dlaczego są plusy aut bojowych? No to dlatego. Jest godzina czternasta, także najwyższy czas na obiad. Ale dzisiaj nie popełnię tego błędu co wczoraj i postanowię sobie to odgrzać. A jeżeli nie mam mikrofali, to postaram się to odgrzać na patelni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na obiad klasycznie, czyli mięsiwko z ryżem. Zobaczymy, jak to smakuje odgrzane na patelni. Całkiem smaczne. I mimo że w tym pudełku wydaje się całkiem mało, to na talerzyku, to nie jest duży talerz obiadowy, ale mały, no to tak całkiem sporą górką. Także nie jest jakoś tego mało. Aczkolwiek jabłko. No jest tak zrobione delikatnie na słodkawo jakby. Także to nie jest taki suchy ryż z mięsem i warzywami. I warzywa też świeże, także nie są, mi się wydaje, przynajmniej tak w moim odczuciu nie są mrożone. Tylko są jakieś takie świeże. Ta sama ilość kalorii w czterech daniach jest moim zdaniem znacznie lepsza. Opłaca się dorzucić te parę groszy. Mm, mamy częściej posiłki, rzadziej jesteśmy głodni. Mm, tak mi się wydaje jak na razie.
A jeśli chodzi o to danie, mm, obiad bardzo smaczny, mm, trochę nawet na słodkawo, można by powiedzieć. Świeże warzywa, ryż nierozgotowany, mięso dobrze usmażone, przyprawione, też nie twarde. Na podwieczorek mam krem i już nie mogę się go doczekać. I tak nadchodzi godzina siedemnasta, czyli czas na podwieczorek. Na podwieczorek mamy zupę, także nie ma problemu z podgrzaniem. Wrzucamy do gara i grzejemy. Hmm, całkiem smaczna zupka. Toskański krem, jak dla mnie to polski krem z pomidorów, dobrze przyprawiony. No ale cóż, całkiem duża miska, także można się najeść. Zupa całkiem smaczna, została nam już dzisiaj tylko kolacja. Na kolację sałatka z burakiem. Na zimno, także cóż, do zobaczenia przy kolacji. I takim oto sposobem dochodzimy do końca drugiego dnia wyzwania pudełkowa dieta. W rozpisce mam sałatka z burakiem, lazurem, mango i sosem musztardowo-miodowym. Aczkolwiek no to nie wygląda na sos musztardowy. To cóż, próbujemy. No to, to jest sos czosnkowy na sto procent. Burak jest, lazur jest, mango brak. <laughs> Chyba ktoś się pomylił na tej kartce. Aczkolwiek mam nadzieję, że jakby kaloryczność jest spełniona. Sałatka bardzo smaczna, bezmięsna. Aczkolwiek czy ja to powinienem jeść na kolację, to do końca nie wiem. Ale no, dla mnie akurat spoko. Dzisiejszy dzień był o tyle lepszy, że już nie byłem cały dzień głodny. Mm, także uważam, że cztery posiłki, nawet w tej kaloryczności tysiąc pięćset, jeśli jesteście osobami, które siedzą za biurkiem, raczej się mniej ruszają, to to jest dobra dieta. Śniadankiem sobie tam jakimś delikatnym uzupełnić. No i całkiem spoko. Jutro robię sobie przerwę od diet i postaram się podejść do tematu na świeżo z kolejną firmą z Sochaczewa, z dietami. A jeśli chodzi o aktualny czas, który, kiedy przeprowadzam te testy, no to ja mam więcej czasu i mogę to dla Was potestować teraz, pojeść, pozamawiać różne rzeczy. Ale czy to jest dobry czas na diety pudełkowe, gdzie wszyscy siedzą w domu?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Jeśli macie dosyć jedzenia takiego domowego, wiadomo, wszyscy musimy siedzieć w domu i panować nad tą pandemią, ale jeśli macie ochotę zamówić coś z Sochaczewa, naprawdę jest wiele miejsc, w które możecie zadzwonić, zapłacić online, przywiozą wam pod drzwi I nawet nie musicie widzieć kuriera. Także wspierajcie lokalną gastronomię. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie łapki w górę. Przycisk subskrypcji zostawiam dla was. I cóż, do zobaczenia za kilka dni z kolejną dietą pudełkową.